Długo nie gadaliśmy, z 15 minut rozmowy nasze o tych motocyklach się skasowało właśnie.
Więc
Znaczy może się nie nagrało, więc kto jest winny? Pewnie nikt. To tak przypadek nam urządził nasze życie.
nikt nie jest winny, ponieważ nikt nie nacisnął przycisku rekord.
Dzisiaj z nami GSX-S 1000 tutaj i GSX-S 950.
Motocykle bliźniaczo podobne, niemalże bliźniaki syjamskie, ale jak się okazuje wcale nie tak do końca.
1000 mieliśmy okazję poznać w zeszłym roku. Ja miałem okazję kręcić o nim film, testować go, pojeździć na nim dosyć dużo. 950 jest dla mnie całkowitą nowością, ale czy na pewno?
Tak, moim zdaniem jest to całkowita nowość, chociaż przesiadając się z jednego motocykla na drugi czujesz się identycznie, ale już po ruszeniu czujesz, że ten motocykl jest inny i wpadliśmy dzisiaj na genialny pomysł, że zrobimy to porównanie w ten sposób, że ja wsiądę na 950, a po jakimś czasie przesiądę się na 1000, natomiast pan Tobiasz zrobi dokładnie odwrotnie.
Całkiem zaskakujące, bo mieliśmy dwie możliwości. Mogliśmy zrobić tak, że ja mogłem wsiąść na 950, a ty na 1000. Ale zrobiliśmy na odwrót.
Wsiadłem na 950 i już po kilku startach spod świateł, po kilku kilometrach stwierdziłem, że zdecydowanie nie można powiedzieć o jakimkolwiek braku czy niedostatku mocy, momentu obrotowego i w ogóle tego, co daje ten motocykl 950.
Ej, wiesz co? Jednak wolę 1000.
A ja jednak wolę 950 nadal. Ten silnik generuje 70 kW, czyli niecałe 100 koni mechanicznych. Można powiedzieć, że jest to niewiele, ale z drugiej strony mamy tutaj tak wspaniałą elastyczność i wręcz aksamitną pracę silnika i przebieg tych momentu i mocy, że można się w tym sprzęcie naprawdę zakochać. I mówię to zupełnie szczerze.
To, na co na pewno zwróciłem uwagę, to może inaczej. Kiedy wjeżdżaliśmy spod salonu Suzuki, przedstawiciel Suzuki mówił nam, że tak do 5,5 tysiąca obrotów na minutę nie czuć różnicy w mocy między tymi silnikami. Ja to czuję, ale bardziej w zmianie obciążenia. Kiedy dajesz gazu, puszczasz, to ten motocykl nie jest taki, ten motocykl, czyli 950 nie jest tak ostra jak 1000. Natomiast schamowałem je tutaj, tego w zeszłym roku już miałem okazję tak przetestować. 35 na godzinę, szósty bieg, odwinięta maneta. 950, 35 km na godzinę, odwinięta maneta na szóstym biegu i ten motocykl dokładnie tak samo aksamitnie przyspiesza jak 1000, więc tutaj, jeżeli chodzi o elastyczność, nie możemy się przyczepiać.
Zdecydowanie nie. No jest to ten sam silnik, identyczny. Konstrukcyjnie te silniki zupełnie się nie różnią. Nadal jest to stary, dobry Gixxer.
150 koni, niecałe 100 koni. Jest tutaj tak naprawdę tylko podłubane w elektronice. I uwaga, bo to jest bardzo moim zdaniem istotna informacja, ten motocykl dostępny jest na prawo jazdy.
A2, czyli jeżeli masz prawko A2 albo masz już w ogóle prawo jazdy A, ale zaczynasz jeździć i chcesz zadać głupie pytanie w internecie, czy litr to jest dobry pomysł na pierwszy motocykl, to nie musisz go zadawać, bo możesz sobie kupić GSX-S 1000, czyli litra, ale schomologowanego do A2, czyli nie posiadającego za dużo mocy, no i sobie jeździć. Jeżeli masz prawo jazdy A2, do czasu aż zrobisz kategorię A, a jeżeli już ją masz, do czasu aż się wjeździsz i stwierdzisz, że pełna moc jest Ci potrzebna.
Z tym, że wtedy ten 1000, o którym wspomniałeś, będzie modelowo 950. I co jest też fajne, to to, że te motocykle są identyczne pod względem ergonomii, czyli masz tak naprawdę kawał porządnego motocykla. I jeżeli jesteś na przykład dużą osobą, która może się czasem na 500 czuć no trochę jak goryl Magilla na wrotce, to tutaj masz naprawdę kawał porządnego konia i nie będzie ci przerastać swoim potencjałem.
To, na co na pewno zwrócicie uwagę, przeglądając katalogi Suzuki, to cena. Te motocykle przede wszystkim różnią się ceną. Ile kosztuje 950, a ile kosztuje 1000?
46 900 kontra 59 900, czyli jak widzicie różnica jest zdecydowanie zauważalna.
Czyli zostaje na używanego krosika.
Na używanego krosika albo na 125 dla żony, syna.
No i ta różnica cenowa nie wynika z niczego, bo 1000 ma po prostu lepszy osprzęt. Tu nie chodzi nawet o silnik, o sterowanie silnikiem, że mamy więcej mocy, ale przede wszystkim zawieszenie. Tutaj mamy regulowany widelec upside down. Tutaj mamy również upside down, ale klasyczny, bez regulacji, podstawowy zawias.
Mamy tutaj też różnicę w hamulcach. Tutaj jest Brembo, tutaj mamy Tokiko. Obydwa są radialnie mocowane te zaciski w przypadku obydwu widelców. Nie powiedziałbym, że jest jakaś wielka różnica. Oczywiście, jeżeli byś mocno pałował na torze, prawdopodobnie ten się później zagotuje. Może być ciut lepsza wyczuwalność, dozowalność, ale w takim codziennym użytkowaniu dajmy sobie spokój z porównywaniem, który z nich będzie lepszy.
Sporą różnicą na przykład jest to, że 1000 w podstawowym wyposażeniu ma już quick shifter, a 950 niestety nie ma, ale jeżeli podejdziemy do 950 jako do bardziej cywilnej wersji motocykla, to nie musisz mieć tego quick shiftera. Tutaj widać aspiracje sportowe.
Spokojnie można biegi przebijać bez wysprzęglania, wystarczy ująć tego gazu, ta skrzynia działa bardzo precyzyjnie. Tutaj na przykład mamy taką bardziej fancy mocowanie kierownicy przy półce. Kierownica też jest poszerzana, taperowana. Tutaj jest troszeczkę inna regulacja linki sprzęgła, no parę bajerów można powiedzieć.
To, co widzi kierowca zza kokpitu, to inne kierunkowskazy. Tutaj mamy takie wielkie buły, tutaj mamy bardziej filigranowe kierunkowskazy. To wydaje mi się, że no, do estetów na pewno trafi bardziej to rozwiązanie.
Ale właśnie co ciekawe, Motocykle są niemal identyczne z jednej strony. Mamy tą samą ramę, ten sam silnik, te same koła, wahacz i tak dalej. Natomiast różnica w widelcach powoduje, że te motocykle inaczej się prowadzą. Moim zdaniem GSX-S 1000 jest taki trochę bardziej podatny na zmianę kierunku jazdy. 950 minimalnie bardziej stabilna mi się wydaje.
No tak, i to też koreluje z tym sposobem oddawania mocy albo nerwowością silnika na zmianę obciążenia. Znaczy, to nie jest nerwowość, to nie jest nerwowy motocykl. Nie, ten też nie, ale chodzi mi o to, że tutaj jest większa nerwowość niż tutaj. To może wynikać również z napięcia łańcucha, wiadomo, to jest już takie, to są niuanse, to są bardzo małe różnice. Generalnie użytkując GSX-S 950 w mieście, czy tak jak teraz w jakiejś tam trasce turystycznej, to z tym zawieszeniem nie mam problemów. Nawet przy takich przekładkach, czy na jakiejś tam zwichrowanej nawierzchni.
Myślę, że jest tutaj zdrowy kompromis w tym zawieszeniu pomiędzy właśnie twardością, precyzją prowadzenia, a komfortem jazdy i tutaj, tak jak mówisz, no, różne nawierzchnie. Działa to wszystko w porządku, nie jest przesadnie twardo na pewno, tak jakby mógł sugerować wygląd tych motocykli, bo trzeba przyznać, że wyglądają jak rasowe, sportowe golasy.
Nie wiem, o co chodzi, ale próbowaliśmy w poprzednim filmie, który się nie nagrał, sprawdzić, jakie spalania mają oba motocykle. Ja pamiętam, że w zeszłym roku jeździłem tym GSX-S 1000 i on nie spalał dużo paliwa właśnie, on bardzo mało mi spalał tego paliwa, ale mamy różnicę w sofcie. Tutaj pokazuje, ile kilometrów przejedziesz na litrze paliwa, a tutaj pokazuje, ile litrów paliwa spalasz na 100 kilometrów.
Tak, no i przy jeździe właśnie takiej miejskiej, tutaj nam wyszło 6,8, a tutaj 14,2, ale kilometrów na litr.
Który byś wybrał motocykl ty, panie Piotrze?
I to jest właśnie zasadnicze pytanie tego, dlaczego się tutaj spotkaliśmy. Który z tych motocykli jest, nie wiem, lepszy? No, żaden z nich nie jest lepszy. Moim zdaniem żaden z nich nie wygrywa tego porównania, ponieważ są to moim zdaniem motocykle dedykowane innym osobom. Tutaj masz 150 tłustych koni, regulację zawieszenia pełną, więc możesz tym sprzętem naprawdę powyciskać ułamki sekund na torze. Tutaj z drugiej strony masz dużo bardziej zdroworozsądkowe podejście do tematu sportowego nakeda, którego używasz do jeżdżenia po mieście.
Ja bym wybrał mimo wszystko 950, ponieważ uważam, że nie umiem na tyle jeździć, żeby skorzystać z 70% potencjału tego silnika, czy tego ustawienia silnika, a tu myślę, że do 80% bym był w stanie jakimś, albo nawet może się mylę, Do 80, może to jest nawet 70 albo 60%. Bym był w stanie dojść.
Tylko te procenty i procenty. Człowieku, chodzi o to, żeby ten motocykl po prostu dawał ci fan z jazdy i żebyś nie czuł się przez niego przytłoczony. Tutaj jest zdecydowanie większa po prostu ogarnialność tego sprzętu, prawda?
Ale jeszcze trzeba, będąc uczciwym, dodać, że w 1000 to nie jest tak, że odkręcasz manetę i jest o Jezu, co się dzieje? Jedziesz normalnie tak samo jak tym motocyklem, tylko że jak mu odwiniesz i poczekasz chwilę, niedługo, ale chwilę, to nagle katapultuje cię do przodu. Tutaj tego efektu nie ma. Mówimy o wysokich obrotach, tylko czy w mieście, czy w ruchu ulicznym, miejskim, nie jeździmy w ten sposób, przynajmniej nie powinniśmy. Wiem, że znajdzie się gdzieś grupa baranów, którzy tak próbują jeździć, ale to nie o to w tym wszystkim chodzi. Te motocykle mają jeździć, mają to robić w spektakularny sposób, bardzo przyjemny sposób, ale jednocześnie bezpieczny. I no tutaj mamy też w tym podstawowym GSX-ie, bo tak możemy nazwać, że jest to budżetowy GSX-S, całą masę elektroniki. I praktycznie jest wszystko na tym pokładzie, oprócz wyświetlacza TFT, ale w 1000 też nie mamy wyświetlacza TFT. No i jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć, to to, że jednak GSX-S-y, a w przypadku 950 mówimy o naprawdę tanich nakedach litrowych.
Wracając jeszcze do tej 950 i określenia budżetowy, ono jest takie pejoratywne moim zdaniem w przypadku tego motocykla. Ja bym go bardziej nazwał zdroworozsądkową wersją GSX-S 1000, bo tutaj nadal jest pełno potencjału. Spokojnie dwie paki zapinasz z szóstki już po chwili, tak koledzy mówili. Cały czas jest stabilnie, przyjemnie. No i wygląda niemal identycznie jak litrówka, która kosztuje 13 i czy coś tam więcej, tak?
Chciałbym za parę miesięcy pod koniec roku zobaczyć zestawienia sprzedażowe motocykli 2022, bo może się okazać, że ta 950 będzie szarą eminencją polskiego rynku motocyklowego i okaże się, że ona naprawdę dobrze się sprzedaje, ponieważ z jednej strony ma wszystko to, co ten, ale nie ma tak dużej ilości mocy, więc część osób może się skusić po prostu w obawie przed nadmiarem mocy, a znowu z drugiej strony mamy motocykl, który jest 13 tysięcy, tam plus minus, tańszy od tej podstawowej wersji, tej bazowej wersji punktu wyjścia, jakim jest GSX-S 1000.
Czyli co?
Czyli ja 950.
I ja też.
Dziękujemy Wam bardzo, trzymajcie się, dobrego tygodnia, cześć i pa!